Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiejszy vlog, jestem jakaś w ogóle przymulona, źle spałam, wypiłam wczoraj maczę i przez tą maczę nie mogłam zasnąć w nocy. Zasnęłam chyba dopiero o 3:00, wstałam o 8:00 i jestem taka jakaś dzisiaj nieżywa. Jedziemy dzisiaj na targi do Totnes. Nie żeby mi się chciało jechać, miałam już odwoływać i iść spać, ale zostałam zmuszona przez moją koleżankę, więc nie mogłam <laughs> odmówić.
Ona kłamie.
Są to targi holistyczne, więc jest to coś dla mnie. Zobaczymy, co tam będzie. Mają tam być masaże. Nie wiem, jak się to będzie odbywać, bo to wszystko ma być na powietrzu, na zewnątrz. Ma być jeszcze kakao jakieś ceremonialne, ma być jeszcze jakieś dużo straganów z różnymi rzeczami. Zresztą nagram wam, więc zobaczycie.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life.
Kupiłam sobie termos i kupiłam sobie taki sam termos.
Odgapiła, odgapiła.
<laughs> Kupiłam sobie taki sam termos, jak ma Asia. Identyczny kolor, wszystko to samo, ale ten termos jest naprawdę fajny. Polecam. To jest termos Contigo i podobno długo trzyma ciepło. Nie wiem, ile trzyma, bo dopiero dzisiaj go wypróbuję. Ile trzyma Asia? Ty powinnaś wiedzieć.
Nie liczyłam godzin.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak mam, że gdzie się nie ruszę w Anglii, czy do Cornwalli, czy właśnie jak dzisiaj do Totnes, to wszystko tutaj wygląda <laughs> tak samo. Cała Anglia dla mnie wygląda całkowicie tak samo. Niczym się tutaj to nie różni. Wszystko jest na jedno kopyto. Ja mam takie tutaj przemyślenia na ten temat. Jesteśmy sobie w jakiejś wegańskiej knajpce. Ogólnie w Totnes jest dużo takich knajpek, bo tutaj są hipisi. Więc tak, Asia sobie zamówiła raspberry latte. Nie ma matchy tutaj, tak? Czy jest?
Rose.
A, rose. Rose latte. No i co tam jest, Asia? Opowiedz. Ta łyżka jest do tej... <laughs>
Nie, nie jest do tej, ja zabieram, dziękuję.
Wołają tutaj, tak? I idziesz z tą łyżką <laughs> odebrać? Co zamówiłaś?
Chyba przynoszę.
Przynoszą. Jak smakuje?
Różania. Bardzo dobre.
Dobre?
O, oni usłyszeli kwiatka bardziej niż ja.
A dużo cukru? Okej, czyli jesteś na tak.
Mhm.
A od 1 do 10 jak oceniasz?
8.
<laughs> A, no to dobre. Lepsze niż tamta macza, co piłyśmy? Torki?
No macza to macza, to jest coś nowego.
Mhm. To nie ma pobudzaczy żadnych.
Nie. For me?
And then the falafel. Thank you. Przyszły nam kanapki.
Bo się sypie.
Ja sobie zamówiłam z falafelem, a Asia ma tofu, nie? Tam było tofu. Asia chciała na ciemnym chlebie, a ja muszę zacząć takie kanapki robić w domu.
Nie, nie ma tofu.
Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.
Kanapka wygląda tak. Tofu mi daj, chcę tofu spróbować jeszcze.
Tam nie ma tofu, ja mam oberżynę.
Jak to nie? Tak? Asia mi dała troszeczkę kanapki, żeby spróbować. Niedobre.
Mówiłam, że ci nie będzie smakowało.
Niedobre, ale nie widziałam.
Bo to jest chleb na zakwasie, taki kwaśny.
To moja już jest lepsza. O, ja jak zwykle oczywiście się już musiałam uciapać. Właśnie byłam w łazience się trochę umyć i jeszcze zauważyłam, że tu jestem brudna. No niestety tak to jest z białymi spodniami, że wszystko na nich widać. 2 godziny temu nalewałam sobie tutaj herbaty i jeszcze jest ciepła. Naprawdę jeszcze jest dość mocno ciepła.
Bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city.
Jesteśmy w sklepie, w second handzie i ogólnie w Anglii mam takie wrażenie, że to jest dużo takich właśnie miejsc, takich second handów. A ty, Asia, widziałaś, jak byliśmy w tamtej kawiarni, w tamtym kafe, że tam były ubrania na sprzedaż? To było dla mnie takie zaskakujące, że w takim miejscu jak właśnie kawiarnia, gdzie możesz sobie kawę wypić, herbatę i zjeść sobie coś, to tam były też ubrania do kupienia. Jakieś sukienki, nie było tego dużo, ale był taki wieszak z ubraniami.
Up to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday.
Weźmy sobie coś. Są wegańskie, blueberry muffins. Tutaj z daktyli jest. Gingerbread. <gasps> Chocolate brownie, ja biorę to. A tu jest co? Kakao, awokado, tort. O, też bym spróbowała. A tu jest jakieś z daktyli. Jezu, Asia, możemy robić takie rzeczy. A tu? Karmel.
Baby, don't you understand that we only
Dobra, przyszliśmy teraz testować jedzenie wegańskie, gluten free. Pewnie narobiła się ta pani, nie? Nieźle. Fajne te opakowania, nie? Muffinkę Asi, proszę bardzo. Tak wygląda. Tutaj, o, dzięki, że mi otwarłaś. Tutaj mamy brownie Asi. O, Asia, widzę, dzisiaj szaleje.
To przez ciebie.
<laughs> Proszę, brownie Asi, tak wygląda. No i mamy jeszcze mój kawałek, który ja sobie wzięłam. To jest na awokado czekoladowy tort. Proszę bardzo, wygląda. A, cały się rozsypał. O, proszę bardzo, tak wygląda. I testujemy.
O, tutaj ja miałam sobie wziąć kawałek.
Ta ma 3 widelce, bo ona nie może, nikt nie może tknąć jej jedzenia.
Masz, więcej nie dostaniesz.
Proszę do mnie wziąć.
A tą muffinkę mi też daj spróbować.
Nie, musisz zapłacić.
Ale ty... Spróbujemy brownie. Ale brownie jest dobre. Nie?
Mhm.
Dobre. Bardzo dobre. Ten tort na awokado? Nie, nie za bardzo, ale brownie dobre. A zastanawiałam się, czy brać brownie, czy ten tort. No i finalnie zdecydowałam, że wezmę sobie ten tort. O, jest brownie podobne, nie? A teraz spróbujemy muffinkę Asi.
No widać, że to są naturalne składniki, a nie chemia. <laughs>
<laughs> Tak, w tym brownie jest olej w tym brownie jest coconut oil i myślałam, że to nie będzie dobre, bo ja nie lubię takiego kokosowego. No ale brownie najlepsze, nie?
No.
No, brownie.
Get one life, I wanna make it count, honey. Come on now and
Okazuje się, że tam, gdzie byliśmy, to nie są właściwie te targi holistyczne, tylko one są gdzieś w innym miejscu. I zaraz pójdziemy obczaić, gdzie one są. Podobno są 3 minuty drogi stąd. Wydaje mi się, że to jest po prostu taki zwykły jarmark, jak jest zawsze tutaj w soboty, w weekend w Totnes, a ten Holistic Fair, no to jest właśnie w innym miejscu. Ale zobaczymy, zaraz pójdziemy i obczaimy. Wróciliśmy na miejsce, gdzie byliśmy. Nawigacja nas pokierowała tu dosłownie, gdzie byliśmy. No i jest ten baner, że właśnie jesteśmy w Holistic Fair. Być może to jest w środku, w tej hali tutaj, czego nie wiedzieliśmy, bo to tutaj co jest, to raczej nie wydaje się, żeby to było to. No zobaczymy, wchodzimy.
hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in.
Czytam sobie teraz, co jest fajnego tutaj w tym mieście ogólnie. I wyczytałam, że to miasto ma taki eco vibe, no jest dużo tutaj wegańskich, wegetariańskich knajpek, to wiemy. Ale Totnes jako jedno z pierwszych miast miało własną lokalną walutę. Nazywało się Totnes Pound. Wiedziałaś o tym?
Nie.
No. Totnes to miasto ogólnie słynie z tego, że jest tutaj właśnie dużo takich eko rzeczy, wegańskich rzeczy. Jest tutaj dużo artystów, muzyków i ogólnie jest tutaj taki boho styl. Myślałam, że będzie mi się tutaj podobać, tak szczerze, jak tutaj jechaliśmy, ale tak no nie za bardzo. Zdecydowanie jak mam porównywać, to wolę jednak Torquay. Wolę jednak to miasto, gdzie mieszkam. Mam wrażenie, że tutaj jest tak mało miejsca i nie ma tutaj takiej przestrzeni, a w tym Torquay no to jednak jest to miasto, ale masz też możliwość pójścia nad seafront, gdzie jest woda, przestrzeń. Tutaj jedyne co masz, no to te sklepy, gdzie jeszcze po drodze jedzie ci samochód, więc nie masz za bardzo jak tam pójść. No i do tego wszystkiego idziemy teraz nad rzekę, no ale ja już tam kiedyś byłam i pamiętam, i tam też nie ma jakoś tak dużo tej przestrzeni, którą bym chciała. Proszę bardzo, jesteśmy właśnie nad rzeką. Nie ma rzeki.
Żartowałam, jest rzeka. <laughs> Z drugiej strony jest rzeka. Usiadłyśmy na ławce, ja trochę opadłam z sił, ale Asia poratowała mnie oczywiście. <laughs> Czym Asia poratowała? Uwaga, uwaga. Zaraz mi to spadnie tu. Wiatr mi to przewróci. Brownie! Powiedziała, że już nie chce, więc ja sobie mogę zjeść. To może mi trochę doda energii, chociaż mam wrażenie, że może po tej czekoladzie mi ta energia tak spadła, nie? Jak zjadłam. Bo wcześniej byłam taka zamulona rano, później obudziłam się, a teraz znowu jestem taka troszeczkę zamulona. Ja sobie teraz będę jadła brownie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jakieś włosy tutaj mama. <laughs> No więc ja wam dziękuję za oglądanie. No i do następnego vloga. Pa, pa!